Teraz o tym, jak pokochać siebie. Najbardziej moim zdaniem skuteczne ćwiczenie, jakie możesz wykonywać. Ćwiczenie, o którym powiem, możesz robić na dwa sposoby. Numer jeden. Są to pisane afirmacje. Czyli piszesz afirmacje. Ja, wstawiasz imię, kocham siebie. A jak ważne jest naprawdę kochanie siebie? Zaglądnij do poprzednich filmów. Od tego wszystko się zaczyna. Jeżeli nie kochasz siebie, to będziesz przyciągał takich klientów, będziesz przyciągał takich samych ludzi, no i niestety twoje relacje nie będą takie, jakie powinny. Kiedy kochamy siebie, naprawdę, nie miłością narcystyczną, ale miłością wewnętrzną, miłością akceptującą, to wtedy w naszym życiu następują ogromne pozytywne zmiany. Ale wróćmy do ćwiczenia. A więc piszesz co wieczór dziesięć razy afirmację ja, imię, kocham siebie. Czy ja, imię, kocham i akceptuję siebie. Do tego to ci zajmie około pięciu minut. Kolejną sprawą warto mieć przy łóżku, bo to warto robić wieczorem, przed pójściem spać. Bierzesz sobie lustro i mówisz to samo do lustra. Dzięki temu zmieniasz swój obraz siebie. Ja już na kanale tu mówiłem, co to jest obraz siebie. Obraz siebie jest to obraz, jaki mamy, czy zdanie na nasz temat. Ten obraz, czy to zdanie na nasz temat również ma ogromny wpływ na nasze życie. Od tego wszystko się zaczyna. Jeżeli mamy negatywny obraz nas samych, to automatycznie negatywne rzeczy przydarzają się w naszym życiu pod postacią właśnie ludzi, sytuacji. Kiedy naprawimy ten obraz nas samych, to wszystko się zmienia. Dostajemy lepszą pracę, zapoznajemy się z innymi ludźmi, nasze życie zaczyna się układać, dlatego że wszystko zależy od obrazu samego siebie. Dlatego warto te ćwiczenia wykonywać i już po dziewięćdziesięciu dniach zaobserwujesz pozytywne zmiany w swoim życiu. Oczywiście to, co zrobisz z tym wideo, oczywiście zależy od Ciebie. Ale jeżeli chcesz radykalnej zmiany, to pamiętaj, nie oczekuj tej zmiany od ludzi. Nie oczekuj, że ktoś przyjdzie do Twojego życia i Twoje życie odmieni. Że weźmiesz tą pigułkę, weźmiesz tą pigułkę, którą często oferują. Czy to, czy to kupisz w sklepie, czy gdziekolwiek, czy na internecie. Twoje życie nie zmieni się od jednej pigułki. Twoje życie się nie zmieni od tego, że połkniesz pewien posiłek. Twoje życie się zmieni. Twoje życie się odmieni właśnie wtedy, kiedy zmienisz swój obraz siebie, wtedy, kiedy